Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Właśnie rozpoczął się 76. sezon artystyczny Filharmonii imienia Karola Szymanowskiego w Krakowie. Zapowiada się wiele nowości i niezapomnianych wrażeń, które dodatkowo wzmocni nowe wnętrze budynku. To korzyści nie tylko dla melomanów Filharmonii Krakowskiej, ale dla wszystkich mieszkańców Małopolski.
Z pewnością nowością w Filharmonii Krakowskiej będzie cykl koncertów w regionie. Będzie tych wydarzeń kilkanaście. Dzięki podpisanym porozumieniom z instytucjami kultury województwa małopolskiego będziemy przenosić nasze cykle koncertowe do tych miejscowości, ale nie zamykamy się również na współpracę z innymi.
Takie działania to efekt owocnej współpracy nowego dyrektora Filharmonii Krakowskiej i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego.
Nowa dyrekcja zaprezentowała nie tylko pomysł na repertuar w najbliższym czasie, przedstawiła bardzo ciekawe pomysły na rozwój wszystkich zespołów artystycznych, na rozwój instytucji.
Zapytaliśmy jeszcze, co zmieniło się w Filharmonii Krakowskiej.
Sala zyskała nową scenę, nową mechanikę tej sceny. Pojawiła się klimatyzacja, która na pewno będzie przydatna w miesiącach letnich i późnowiosennych. Tył widowni został podniesiony, dzięki czemu uzyskaliśmy pewnego rodzaju amfiteatralność. Został przebudowany także balkon. Polepszyła się zdecydowanie akustyka dzięki zamontowanym ekranom akustycznym.
A oprócz tego udogodnienia dla niepełnosprawnych i bogato wyposażone zaplecze sceniczne.
Jest przyjazny środowisku, posiada wiele nowoczesnych rozwiązań technologicznych i może pomieścić 70 tysięcy metrów bieżących akt. Mowa o nowo otwartej siedzibie Archiwum Narodowego w Krakowie.
W budynku przy ulicy Rakowickiej 22E będą przechowywane akta od XII-wiecznych po współczesne.
Największy i najnowocześniejszy budynek archiwalny w Polsce może pomieścić 70 km materiałów archiwalnych. Co więcej, powstaje w nim zapasowe repozytorium cyfrowe, które będzie służyło wszystkim archiwum w Polsce.
Dla nas to bardzo ważne, że właśnie Małopolska ma nowoczesne archiwum, które ma możliwość gromadzenia tradycyjnych zbiorów, ale również jest przygotowane na elektroniczną dokumentację, elektroniczne materiały. I to jest dla nas bardzo ważne, że w dobie cyfryzacji jesteśmy przygotowani również na przyszłość. I to oznacza, że Małopolska będzie miała miejsce godne tak naprawdę, żeby archiwizować stosowne zbiory.
Jak podkreśla dyrektor Archiwum Narodowego w Krakowie, to miejsce może posłużyć praktycznie każdemu.
Kiedy ktoś chce ustalić wysokość emerytury, przychodzi do archiwum.
Szukać dokumentów swojego zatrudnienia. Kiedy ktoś szuka dawnych testamentów, aktów własności, planów nieruchomości, przychodzi do archiwum. Kiedy ktoś szuka swojej genealogii, przychodzi do archiwum. Kiedy ktoś zajmuje się wielką historią, czy tą małą, regionalną, przychodzi do archiwum i szuka, czy dokumenty z XV czy z XX wieku znajduje w archiwum.
Uroczystemu otwarciu towarzyszyła wystawa o Janie Pawle II, która powstała w oparciu o materiały archiwalne z zasobów archiwów państwowych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.